Jasiu i magiczna poduszka. Był sobie raz mały chłopiec o imieniu Jasiu. Jasiu miał 4 lata i mieszkał w małej wiosce na skraju lasu. Każdego wieczoru, gdy słońce chowało się za horyzontem, Jasiu zaczynał odczuwać niepokój. Bał się zasypiać. Myśli o starzeniu się i umieraniu przerażały go. Jego rodzice starali się go uspokoić, ale nic nie pomagało. Pewnego wieczoru, gdy Jasiu leżał w łóżku, jego babcia weszła do pokoju z tajemniczym uśmiechem na twarzy. Trzymała w rękach starą haftowaną poduszkę. Jasiu, powiedziała cicho, mam coś, co może ci pomóc. To jest magiczna poduszka. Kiedy na niej zaśniesz, przeniesie cię do krainy Wapnicy, gdzie sen jest największą przygodą. Jasiu spojrzał na poduszkę z niepewnością, ale postanowił spróbować. Położył się na poduszce i zamknął oczy. Nagle poczuł, jak jego ciało unosi się w powietrzu, a wokół niego pojawiają się kolorowe światła. Kiedy otworzył oczy, znalazł się w krainie Wapnicy. Wapnica była magicznym miejscem pełnym kolorowych kwiatów, śpiewających ptaków i miękkich, puszystych chmur. Jasiu poczuł się tam bezpiecznie i szczęśliwie. Spotkał tam małego, zabawnego stworka o imieniu Johnny, który stał się jego przewodnikiem. Johnny zaprowadził Jasia do wielkiego drzewa, które rosło na środku krainy. To jest drzewo snów, powiedział Johnny. Każdej nocy, kiedy zasypiasz, to drzewo tworzy nowe sny, które możesz przeżywać. Jasiu wspiął się na drzewo i zobaczył, jak gałęzie drzewa zaczynają się poruszać, tworząc kolorowe obrazy. W jednym z nich zobaczył samego siebie, jak lata na grzbiecie smoka. W innym, jak bawi się z przyjaciółmi w magicznym lesie. Jasiu poczuł się podekscytowany i szczęśliwy. Zapomniał o swoich lękach. Podczas jednej z przygód w Wapnicy Jasiu i Johnny natrafili na małą farmę. Na farmie mieszkały różne zwierzęta. Krowa o imieniu Pieczarka, konik o imieniu Galop, owieczka o imieniu Puszek, świnka o imieniu Chrumka, kaczka o imieniu Kwakuś, kotek o imieniu Mruczek i piesek o imieniu Łatek. Zwierzęta przywitały Jasia z radością i zaprosiły go do wspólnej zabawy. Pieczarka opowiedziała Jasiowi, jak ważne jest cieszenie się każdym dniem i nie martwienie się o przyszłość. Wiesz, Jasiu, powiedziała Pieczarka, starość ma swoje piękne strony. Dzięki niej możemy docenić wszystkie wspomnienia i doświadczenia, które zgromadziliśmy przez całe życie.
Galop nauczył Jasia, jak biegać szybko i cieszyć się chwilą. Nie myśl o tym, co będzie jutro, mówił Galop. Ciesz się każdą chwilą, bo każda jest wyjątkowa. Puszek pokazał, jak miękko i przytulnie można się czuć w towarzystwie przyjaciół. Przyjaźń i miłość są najważniejsze, powiedział Puszek. To one sprawiają, że życie jest piękne, niezależnie od wieku. Chrumka rozśmieszała Jasia swoimi zabawnymi sztuczkami. Śmiech to zdrowie, mówiła Chrumka. Nawet w najtrudniejszych chwilach warto się śmiać. Kwakuś nauczył Jasia, jak pływać w stawie. Woda jest jak życie, powiedział Kwakuś. Czasem spokojna, czasem burzliwa, ale zawsze piękna. Mruczek pokazał, jak wspinać się na drzewa. Każde wyzwanie to szansa na naukę, mówił Mruczek. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Łatek nauczył Jasia, jak tropić ślady. Każdy z nas zostawia ślady w życiu innych, powiedział Łatek. Ważne, żeby były to ślady pełne dobroci i miłości. Kiedy Jasiu obudził się rano, czuł się wypoczęty i pełen energii. Opowiedział rodzicom o swojej przygodzie w Wapnicy i o nowych przyjaciołach z farmy. Rodzice byli zachwyceni i obiecali, że Jasiu będzie mógł spać na magicznej poduszce każdej nocy. Jednakże pewnej nocy, kiedy Jasiu zasnął na magicznej poduszce, coś poszło nie tak. Zamiast trafić do Wapnicy, znalazł się w ciemnym, zimnym miejscu. Był sam i bardzo się bał. Co się stało z Wapnicą? Pomyślał z przerażeniem. Jasiu zaczął wołać Johniego, ale nikt nie odpowiadał. Czuł, że jego serce bije coraz szybciej. Wtedy przypomniał sobie, co powiedziała mu babcia. Sen jest największą przygodą. Postanowił, że nie podda się strachowi. Jasiu zaczął iść przed siebie, choć nie wiedział, dokąd zmierza. Nagle zobaczył małe światełko w oddali. Pobiegł w jego kierunku i zobaczył Johniego, który trzymał latarnię. Jasiu, musisz uwierzyć w siebie, powiedział Johnny. To ty tworzysz swoje sny. Jeśli będziesz odważny, wszystko będzie dobrze. Jasiu wziął głęboki oddech i zamknął oczy. Skupił się na wszystkich pięknych rzeczach, które widział w Wapnicy. Powoli ciemność zaczęła znikać, a wokół niego pojawiły się kolorowe kwiaty i śpiewające ptaki. Zrozumiał, że to on ma kontrolę nad swoimi snami. Jasiu wrócił do Wapnicy, a Johnny gratulował mu odwagi.
Widzisz, Jasiu, tato, powiedział Johnny. Sen to przygoda, którą sam tworzysz. Nie ma się czego bać. Kiedy Jasiu obudził się rano, czuł się silniejszy i bardziej pewny siebie. Zrozumiał, że sen nie jest czymś, czego należy się bać, ale wspaniałą przygodą, którą można przeżywać każdej nocy. Jasiu nauczył się, że strach przed snem, starzeniem się i umieraniem można pokonać, jeśli tylko uwierzy się w siebie i swoje możliwości. Każdej nocy, kiedy kładł się spać na magicznej poduszce, czuł się spokojny i szczęśliwy, gotowy na kolejną przygodę w krainie Wapnicy. Jasiu i jego magiczna poduszka nauczyli nas, że sen jest wspaniałą przygodą, a nie czymś, czego należy się bać. Dzięki odwadze i wierze w siebie Jasiu pokonał swoje lęki i odkrył, że każda noc może być pełna niesamowitych przygód. Pamiętaj, że ty również możesz tworzyć swoje sny i przeżywać wspaniałe przygody, jeśli tylko uwierzysz w siebie.